We don't want you to smoke genetically modified ganja. We don't want you to smoke genetically modified ganja. We don't want you to smoke genetically modified ganja. We don't want you to smoke genetically modified ganja.
Dobra, nagrywać.
Lepiej tu jest No.
Bez sensu, nie?
No, widać chuj.
No widać, widać.
Mówicie?
No nie wiem.
No, do tej kieszeni lepiej.
Chyba że czekaj, tu. No.
Nie, to jeszcze widać.
No to tu jeszcze zapnij górny.
Kurwa się ugotujesz.
Trudno.
Już tam ciepło jest. To nie ten.
Dobra, no idziemy.
Niż wtedy.
No, mówcie coś.
Jesteśmy przy Tesco, kurwa. <laughs> Bez kurwa.
Dobra, starczy, bo co?
Idziemy.
Nieźle. Kurwa, jak nas czają, mamy przejebane.
No, czemu?
Nie wiem. Ej, daj, idź tutaj, od tej strony.
O, dzisiaj weszliśmy bez pikania.
No.
Dobra, idziemy po te tanie chipsy i...
Gdzie są chipsy?
Mamy.
Ej, są chipsy Made in Tesco.
No, za dwa.
Są za 2,39.
Ile?
O, to za drogie. Jak nie na nasz
To drogo.
Szukamy dalej.
budżet.
Ile wtedy było? Złoty ile? Nie,
2,13.
2,15.
2,15.
Mamy. A to krótko.
A to są chrupki. Chipsy.
Chrupki. Szukamy chipsów tanich.
Za 2,15, ponieważ taki był wynik w Biedronce.
Tam pewnie będą.
Czy uda nam się zrobić to samo w Tesco?
Przebić.
Jest za 2,19.
Tu chyba będziemy mieć tutaj drożej.
Jest znacznie większy wybór, prawda?
Nie wiem, obróć.
Mamy za 2,19.
2,19.
Znaczy, o, to już jest, no to już jest
2,19.
Papryka chip.
blisko. I paprykowe, a nie o smaku sałatki greckiej.
No.
Lat 90. Tam mieliśmy 150 za
Tam...
150, 2,15.
2,15.
Nie wiem, a może przejdziemy jeszcze jeden regał.
No, możemy.
Przejdziemy się jeszcze.
Przejdziemy jeszcze jeden regał, poszukamy jakichś tanich chipsów.
Przejdziemy, przejdziemy.
Jak ta kamera patrzy cały czas na to. Nie wiem czemu.
Niedobrze.
No, czyli się lubi.
Ej, a soki, soki, soki.
No, na to.
59, 89,
99,
Nie, to jest nie
99. Ale dwulitrowy, nie? A tam ile był?
Ten dwulitrowy.
Dobrze.
nie.
89,
89 i napój gazowany.
O fuck, tak.
2,49.
Trochę się tak ciężko chodzi, więc może wolniej trochę, co?
Coś znajdzie, dla nie fajnie gazowany.
Tu 99 groszy.
Nie wyprzedzaj kamery.
Tu mogą być tańsze.
Nie.
Nie, wszystko po 99.
Czyli wracamy.
89.
89.
89 było.
Wracamy.
Napój gazowany, proszę bardzo.
No.
Bierzemy go, bierzemy, nie?
Dobra, teraz chipsy jeszcze, nie?
A chipsy? Teraz chipsy bierzemy.
Bierzemy, proszę Państwa, napój gazowany.
Lemon.
Lemon.
Nazywa się napój gazowany.
2,72.
Ale one są małe.
No są małe.
Są średnie.
Nie, 80 gram.
No są z tych mniejszych średnich, nie?
Powyżej 100 masz średnie.
Stuwa, ta powyżej stówy to.
90 gram.
Powyżej stówy.
I to też mają mniej, nie?
No to nie.
130 już są.
To te, to możemy.
2,40.
No to bierzemy te, no.
Papryka? Czy ser?
Tak, może być. Albo serii szynka.
Idziemy do samoobsługi.
Przypomnę tylko, że nagrywamy to z ukrytej kamery.
Możemy.
Tak, nagrywam to z tej kamery.
To samo obsługi idziemy.
Ponieważ
Ponieważ mafia ruska nie lubi komercji.
mafia jest wszędzie. Tak. Uwaga, jesteśmy na kasie samoobsługowej.
Palczi połóż napój.
Gdzie mam położyć ten napój?
Tu, tam gdzie...
Weź to zeskanuj go tam.
Tu się kasuje.
Start, najpierw zróbcie start.
Wprowadź kod artykułu lub odszukaj właściwy artykuł.
No, połóż tu to połóż, no tak.
Tu?
Teraz drugi napój.
Zeskanuj swoją kartę Clubcard.
Tak.
Nie posiadamy karty Clubcard.
Dobra. Połóż, no. I zakończ zapłać.
Zakończ i zapłać.
Należy podać ilość.
Jeden.
Po co ci reklamówka?
Albo nie.
Zeskanuj swoją kartę Clubcard. Wybierz sposób płatności.
Dobra.
Włóż gotówkę lub naciśnij przycisk Zapłać kartą.
Wszystko, bierz kieszonkę.
Reszta.
Ciekawe, czy się nagra, to nie?
Nagra się, nagra.
Zabierz resztę.
Dobra, bierz Marco.
Banknoty wydawane są poniżej skaneru.
To mogę zerwać, nie?
Tutaj.
Tak?
Tak.
No, no. I zabierz napój.
To jest przecież nasz dokument, nie?
Zabierz napój.
Dobra.
I chipsy. O, idziemy.
To wiem.
Zabierz artykuły.
Do widzenia. My również dziękujemy za zakupy w Tesco. Nagrywamy dalej.
Albo w Kauflandzie.
Zapalimy jeszcze.
O. Teraz czas na degustację
Zakupów.
zakupów w Tesco. Chipsy smak ser szynka.
Party snack.
Party smak oczywiście. Które kosztowały?
Grubo krojone.
Które kosztowały, kto ma paragon? Zaraz zobaczymy.
Wyjebałem.
Chyba 2,39.
Proszę bardzo. Ładny, mały chips.
Grubo krojony. Daj operator.
Że tak powiem, całkiem smaczne.
No. No i tam kosa.
Smak jakoś wyprzedza Biedronkę. Zdecydowanie. Choć droższe są chipsy, ale warto.
Warto, warto.
Teraz sok, napój lemon gazowany.
Napój marki napój gazowany.
Bąbelki poszły, jest bardzo mocno zgazowany, jak widać. A oblej mi, kurwa, welurową tapicerę. <laughs>
<laughs> O kurwa.
Kopie?
Niestety muszę przyznać, iż jest napój gorszy niż w Biedronce. W Biedronce mieliśmy za 89 groszy.
Nie, ja twierdzę, że nie smakuje jak lemon, ani jak napój gazowany, a smakuje jak tonik.
Może to jest...
Taki posmak jest
Gorzki?
Nie gorzki, słodki.
dziwny. Biedronka ma lepsze produkty.
Tak, Tesco.
Aż się żygać chcę, kurwa.
Tesco.
Kosa miałeś ograniczyć słowo kurwa.
<laughs> Przepraszam, kurwa.
To co, cięcie?
Cięcie.
Cięcie.
We don't want you to smoke genetically modified ganja.